Dzień dobry, witam Was serdecznie. Bardzo dawno nie było konkursu. A skoro tak właściwie oglądacie mnie tyle czasu, jak mechanikuję, jak pracuję, jak kręcę śrubki, śrubokręty i tak dalej, i tak dalej, to teraz jest konkurs dla Was. Po pierwsze, potrzebuję Waszych zdjęć, jak pracujecie przy samochodzie. Ujęcia, jak coś odkręcacie, dokręcacie, <laughs> urywacie albo przyklejacie. Musicie udostępnić ten post u siebie na swoim profilu facebookowym, zaprosić tym udostępnieniem znajomych do polubienia motosyntezy i opublikować w komentarzu swoje zdjęcie. Jeżeli uzyskacie jak najwięcej lajków tego swojego zdjęcia, to wtedy wygrywacie. Będą trzy pierwsze miejsca za najwięcej lajków własnego zdjęcia pod komentarzem. I żeby nie było tak słabo, to mamy od dwudziestu do trzydziestu dwóch zestaw kluczy oczywiście od Neo. Mamy takie klucze, to jest za trzecie miejsce. Wspaniała walizeczka, trzydzieści dwa elementy, grzechotka plus klucze, to jest drugie miejsce. I, i za pierwsze miejsce, czyli ktoś, kto opublikuje w komentarzu swoje zdjęcie przy tym, jak mechanikuje przy samochodzie i dostanie najwięcej lajków, ten dostanie taką nagrodę. sto dziesięć elementów, czyli dwie grzechotki, średnia i mała, do tego komplet oczywiście nasadek, bity, niebity, tu widzę całą listę, jest tego bardzo dużo. Takie trzy nagrody są, czyli tak, po pierwsze, udostępniacie ten post u siebie na profilu, zapraszam swoich znajomych do polubienia motosyntezy. Po drugie, w komentarzu do tego postu wrzucacie swoje zdjęcie i zapraszacie znajomych, żeby polajkowali jak najwięcej razy wasze zdjęcie. I jak mija pięć dni, patrzymy, kto zebrał najwięcej lajków i wtedy rozsyłamy te fajne nagrody do tych osób. Zapraszam Was serdecznie i pozdrawiam Was bardzo, bardzo. I co? I szczęścia albo dużej ilości znajomych Wam życzę.